Dzień dobry. Podsumowanie dnia zaczniemy jak zwykle od rynków akcji. Na kontraktach na S and P pięćset udało się pokonać opór na poziomie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. W związku z tym otwiera się droga do oporu na poziomie dwa tysiące dziewiętnaście. Ten opór może zostać osiągnięty w ciągu powiedzmy kilku, <clears throat> kilkunastu godzin. Natomiast potem w dalszej perspektywie tutaj prawdopodobnie może dojść do jakiegoś cofnięcia i po przebiciu poziomu dwa tysiące dziewiętnaście otworzyłaby się droga do szczytów z poprzedniego tygodnia. Nadal trzymamy istne szaleństwo. Od wielu dni ten indeks jest mocniejszy od kontraktów na S and P pięćset. Szczyt z poprzedniego tygodnia tutaj został już przekroczony. Zaatakowaliśmy również szczyt z grudnia, dwa, e, poprzednie, z grudnia dwa tysiące czternastego. No jest to prawdopodobnie efekt tego, że euro się osłabia i poprawiają się warunki znacznie dla eksporterów niemieckich. Przejdziemy teraz do sytuacji na WIG dwadzieścia. Rano mieliśmy spadek poniżej ważnego, ważnych wsparć. Lepiej to zobaczyć na wykresie czterogodzinnym. I potem od rana rozpoczęło się odrabianie strat. Na razie jeszcze jesteśmy <clears throat> pod tutaj tymi ważnymi oporami. No, wydaje się, że jeżeli w Stanach Zjednoczonych będziemy mieli dalsze wzrosty, no to powinniśmy mieć poniedziałko, na poniedziałkowej sesji tutaj powrót powyżej tutaj tych bardzo ważnych dołków, co mogłoby oznaczać, że w dalszej perspektywie moglibyśmy wrócić na te lokalne szczyty. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie euro-dolara. Wczorajszy dołek poranny i popołudniowy. Potem żeśmy mieli odbicie. Dzisiaj rano zaczynały się spadki, no i doszło dzisiaj do ustanowienia nowego długoterminowego dna. Poniżej wsparcia na poziomie jeden piętnaście, tu od kilkunastu minut rozpoczyna, rozpoczyna się odbicie. Myślę, że to odbicie <clears throat> będzie korekcyjne i w dalszej perspektywie, <clears throat> przepraszam, w dalszej perspektywie czasu powinniśmy mieć kolejny dołek. Jak to się przełożyło na wykres dolara do złotego? No niestety dolar do złotego wyszedł na nowy szczyt i mamy teraz Prawdopodobnie w tej krótkiej perspektywie możliwość jakiegoś cofnięcia. To może starczyć, powiedzmy, ta korekta do poniedziałku i w dalszej perspektywie niestety czeka nas kolejny ruch do góry. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda sytuacja na wykresie franka do złotego, który wczoraj bardzo mocno wzrósł w relacji do wszystkich walut, do, do naszej waluty i również frank umacniał się do innych walut. Mamy tutaj dwa bardzo ważne poziomy, cztery zero osiem oraz cztery czterdzieści dwa. Dzisiejsze spadki kursu euro w relacji do dolara spowodowały również spadki kursu euro w relacji do franka. No i tutaj dochodzimy, do, możemy, znaczy próba przełamania tutaj tego oporu myślę, że się nie uda, w efekcie powinniśmy mieć cofnięcie na południe. <clears throat> Na koniec przejdziemy do sytuacji na wykresie złota i ropy. Na wykresie cen złota mieliśmy z wczorajszego szczytu niewielką korektę, potem doszło do dalszego wzrostu. Biorąc pod uwagę to, że tutaj mieliśmy korektę, to teraz należałoby oczekiwać takiej sytuacji, że mamy tak wzrost, cofnięcie, potem kolejny wzrost, jakieś cofnięcie, kolejny wzrost, tak abyśmy zobaczyli w tym ruchu pięciofalową strukturę. Potem może dojść do korekty, no i prawdopodobnie po dalszej perspektywie czasu po korekcie będziemy mieli dalsze wzrosty. No i przechodzimy do sytuacji na wykresie cen ropy. Tutaj mamy z wczorajszego szczytu, mieliśmy wczoraj duże spadki, dzisiaj rano niewielkie pogłębienie wczorajszego dołka, rozpoczęło się odbicie. Zasięg tego odbicia prawdopodobnie jeszcze nie jest, to odbicie prawdopodobnie może być jeszcze niezakończone. W efekcie w dalszej perspektywie czasu, gdy tutaj dojdzie do przesilenia, może się rozpocząć kolejna fala spadkowa, tak aby tutaj z tego szczytu wczorajszego pojawiła się mniejsza struktura typu A, B, C. Fala A oraz fale C mogą być do siebie podobne, jeśli chodzi o zasięgi spadków, natomiast tutaj mamy bardzo ważne wsparcie na poziomie czterdzieści cztery czterdzieści, dołek był na czterdzieści cztery dwadzieścia. Myślę, że próba przełamania tego bardzo ważnego wsparcia się nie uda i w efekcie rozpocznie się kolejna fala wzrostowa. I tutaj bardzo ważny poziom jest na <clears throat> czterdziestu sześciu dolarach, gdyż jeżeli potem doszłoby do przebicia tutaj tego bardzo ważnego dołka, no to wtedy otwiera się droga do mocniejszych wzrostów. W jeszcze dłuższej perspektywie czasu, po zakończeniu korekty z poziomu czterdzieści cztery dwadzieścia powinniśmy pójść w dół i na nowy dołek, wtedy celem może być poziom czterdzieści dolarów za baryłkę. Dziękuję za uwagę, życzę miłego weekendu i do usłyszenia.